Sul, sul, ja drobina pieprzu. Witam Was bardzo serdecznie na ranczo po raz ostatni, ostatni, ostatni w takim oto widokiem. Z takim widokiem. O. Więc yy, tak, już widzicie pewnie jakieś tam zmiany, a jeżeli nie widzicie, to być może jesteście tutaj po raz pierwszy, a jak jesteście po raz pierwszy, to bardzo miło mi Was powitać na moim kanale. Ja mam na imię Maja, no i prowadzę sobie taką tutaj letnią rozgrywkę, którą jeszcze troszeczkę do końca dokończę. Masło maślane nie szkodzi, ja tak mam. Przyzwyczajajcie się do tego. A to lama, która się z Wami serdecznie wita i która y, bardzo lubi mi dopiec. Taka jest trochę złośliwa małpa <laughs> z tej lamy, no ale cóż, już się pogodziliśmy z tym, że ona tutaj jest. No ale tak, jesteśmy w tej chwili przed drzwiami, przed wejściem do naszego rancza, które już nie jest nasze. Ha, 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 ale tego się nikt nie spodziewał, no nie? No i tak, już Price'owie, słuchajcie, tu są. I tak, ten dom będzie burzony, tu będzie osuszone to jeziorko. Z tej strony już oczko wodne już też zostało osuszone. Minęły dwa dni pełne. Widzicie, nie ma już maszyny do wyrabiania nektaru. Tu jeszcze zostały jakieś pozostałości po poprzednich właścicielach, po poprzednim właścicielu, którym był Karol. No a nasi nowi gospodarze sobie na razie tutaj będą mieszkać w kamperze do momentu, kiedy oczywiście zacznie powstawać nowy dom. I ten dom będzie, oczywiście, że będziemy tu zaglądać, będę Wam pokazywała, jak to wygląda, ale już nie będziemy, wiecie, grać tutaj. No i tutaj widzicie jeszcze te dwa ostatnie łóżka, które przewieźli ze sobą z poprzedniego domu. Da, do tego domu poprzedniego oczywiście też zajrzymy. No i wszystko się działo bardzo, bardzo szybko, ponieważ e, przyjechał pan, który jest takim miejscowym e, architektem, ale on też jest notariuszem. No i on właśnie doprowadził do podpisania umowy. E, Karol zgarnął kaskę, no i e, przeprowadził się do Henford of Bailey. Już tam jest i już za chwileczkę, kochani, będziemy do niego zaglądać, a my sobie tutaj przyjedziemy z wizytą, jak tylko oczywiście coś tu się zacznie dziać, bo na razie czekamy na ekipę, która tu przyjedzie z dźwigiem i się zacznie. I się, kochani, zacznie. Więc teraz jedziemy na szybciutko do Karola. Piesiu tu biega, cały radosny, dużo ma tu przestrzeni, więc do zobaczenia, piesiu, jak już będziecie tu w nowym domku mieszkać.
A przed Wami już wymarzony domek naszego Karola w Henford of Bailey. I jak widzicie, z taką przepiękną, cudowną szklarnią u boku. Już Wam pokazuję. Od góry może przejdziemy sobie, jak ten domek wygląda. Jest, nie jest, wiecie, szału ciał tu nie ma. Trochę kasy Karol tutaj ma, ale słuchajcie, on też miał, wiecie, w tej torbie z kaską dosyć sporo uzbieranej gotówy, więc kupił ten domek. Część rzeczy żeśmy przewieźli, ale w zasadzie on był w miarę, w miarę już urządzony, więc tylko parę rzeczy trzeba było dowieźć, wiecie, tą maszynę, stojaki tam na winko, bo właśnie, słuchajcie, a propos stojaków na winko, no to mamy taką piwniczkę. No i tutaj Karol sobie tak wymarzył, że powstanie tu jakiś stół do bilarda albo stół do piłkarzyków, albo taki malutki parkiet do tańczenia. On po prostu ma takie marzenia, żeby, żeby tu zapraszać gości. Jedna, jedyna rzecz, która troszeczkę tak zasmuciła Karola, to to, bo on spodziewał się, że ten domek na górze jest większy, a jest tylko jedna sypialnia, bo on tego nie widział, ale przecież można tutaj ewentualnie postawić, rozbudować jeszcze o taką małą sypialnię, powiedzmy dla gości, prawda? I też będzie dobrze, bo on się martwi, że jakby chciała przyjechać do niego Hania, no to nie będzie miała gdzie spać. No ale już my tam znajdziemy jej kąt, weźmiemy, rozłożymy na dole jakiś śpiwór i też będzie git. Tak, ale szklarnia jest zacna i dużą część tych roślin to są Karola rośliny przywiezione z starego rancza, więc tak, będziemy. No i oczywiście nasz Bonito kochany ma tutaj swoje miejsce, ma tutaj swoje miseczki, ma tutaj lego, ma tu legowisko, ma tutaj kuwetkę, więc wszystko to, co on potrzebuje, to ma. Tutaj ma też dodatkowe legowisko obok, y, oczywiście kominka. Nad kominkiem wisi obraz z mamą i bratem Karola. No i na razie sobie Karol tutaj sam mieszka. Jak się coś będzie zmieniać, przepraszam za mojego pieska w tle, jak się coś będzie zmieniać w jego życiorysie, to będę Was na bieżąco informować. No ale już takich jakichś większych zmian raczej nie będzie, no bo y, zostało nam raptem kilka spotkań przed nami do zakończenia tej serii, więc no, ale gdyby się coś działo, to ja oczywiście Wam o tym powiem. No i co? Brakuje nam tu tylko naszej głównej bohaterki, no nie? No to chodźcie do Hanki.
Tada! Jest nasza Hania, jest nasza Hania kochana, jest nasza mgiełka, klacz cudowna, którą się teraz Hania zajmuje. Jest nasz wymarzony domek. Jej! No, co prawda fundusze mamy takie, wiecie, trochę nie teges, ale nie szkodzi, ponieważ pamiętamy, że w wyposażeniu oprócz nektarów, które nam dał nasz Karol, jest tu kilka nektarów takich, zobaczcie, nektar za cztery tysiące czterysta, zaraz go włożymy zresztą do szafki, kupimy taką szafkę i patrzcie, truskawkowy za cztery tysiące osiemset i ich wartość będzie rosła wciąż, więc my sobie to oczywiście zaraz włożymy do szafki, tą szafkę kupimy. Ja już nie pamiętam, od kogo my mamy te koniki, tak szczerze mówiąc, ale wiem, że to chyba jeszcze z domu rodzinnego przywieźliśmy, ale to też możemy zawsze sprzedać. No i e, oczywiście będziemy wystawiać naszą klacz do konkursu, więc myślę, że tutaj też nam się uda trochę mm, kaski na tym pozyskać. Zaraz zresztą to zrobimy. No i cóż, jeżeli chodzi o rachunki, no to one nie są tutaj najniższe, dwa i pół koła, no trochę, trochę, więc nie chciałabym też spłukać się tak całkowicie, ale jak do tego doszło, że mamy ten domek, no właśnie jednym z warunków naszego Karola, że zgodził się na to, że, że zapłaci Piotr Price mniej kasy i będzie ją płacił w ratach, właśnie było to, żeby nasza Hania mogła tu zamieszkać. I co prawda sytuacja meblowa no, wygląda niezbyt ciekawie, bo większość mebli oni sprzedali albo zabrali ze sobą, ale zobaczcie, łazienkę mamy w pełnym stanie. Tutaj Hanka na pchlim targu kupiła jakieś tam meble za dosłownie grosiki, czy jakiejś sprzedaży garażowej. No i te krzesła na przykład były, więc tylko stolik tutaj jeszcze kupiła, dokupiła. No i ponieważ ona bardzo marzyła o takiej wyspie, no to też sobie, a była taka podobna do tych mebli, które tutaj są, więc też sobie ją kupiła. No i co, będziemy sobie to obmalowywać i myślę, że to będzie całkiem fajna kuchnia. Ona chce zmienić tutaj wszystko, bo ten styl taki ranczerski, jaki tutaj wcześniej widziała, jaki był, no to tak nie za bardzo jest w jej, w jej guście. No i ma do tego prawo, no bo wiecie, każdy z nas jednak ma inne oczekiwania co do wyposażenia własnego domu. Jednemu się podoba to, drugiemu tamto, wiadoma sprawa. Natomiast najbardziej ucieszyło ją to, że zostawili całkowicie urządzoną sypialnię.
I to była ta gościnna, jedyna niezamieszkana y, sypialnia, bo rodzeństwo mieli tutaj sypialnię po tej stronie. Oni mieli takie odbicia lustrzane, y, więc tamte łóżka sobie i meble pozabierali, a tę tą sypialnię, która miała być w sumie nie wiadomo dla kogo, zostawili, więc nasza Hania ma całkiem fajną tą sypialnię i na razie ją nie będziemy ruszać, no bo też nie mamy kasy, ale no jest fajnie, nic jej tutaj nie brakuje i mamy dwa radia, bo jedno radio mamy tutaj właśnie na górze, a jedno radio zostawili nam oni, bo stwierdzili, że chcą bardziej nowoczesne albo nie wiem, jakieś lepszej jakości. No więc to nam zostawili, więc mamy sobie co słuchać do jedzenia. No i tak to wygląda, moi kochani. Nasza mgiełka też ma swój domek. Całkiem fajnie tu wygląda. No i oczywiście yy, nie żebyśmy zapomnieli o kimś, ale tutaj mamy, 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 mamy. Jest tu! Boziuniu kochany, Bella, ty chcesz, żebym ja tu zosta- zawału dostała? Ja już nie wiedziałam, czy ten... Ja już byłam pewna, że jej nie mamy. O, jesteś nasza Bella kochana. Ojejku, pozyska jeszcze wełnę. Belunia, skarbie nasz. Patrzcie, ona tak robi jak mój piesek. Jak przychodzę, to ona tak mnie tutaj się wciska, bo ona tak by chciała być jak najbliżej mnie. Ojeju. Słoneczko, porozmawiaj chwilę. Ja jestem ciekawa, jak wygląda wartość wełny. No, szału nie ma. Szału nie ma. No dobra, ale wiecie, Hanka nie chce iść tutaj w żadne jakieś tam ogrodnictwo, w jakieś takie rzeczy. Może jedyne co, to postaramy się, bo nie wiem, czy tutaj mamy tutaj, a mamy tą y, trawę preriową, okej. No i skupiamy się na trenowaniu naszej mgiełki, bo przez ten okres tych przeprowadzek to kurczątko nic żeśmy nie robiły. No ale to normalne, to normalne. Tak to wygląda na teraz. Temperament siedem, zwinność pięć, skoki trzy, wytrzymałość cztery, więc widzę, że najbardziej by nam zależało, żeby się zająć skokami. Ale my, kochani, teraz udamy się do centrum i będziemy brać udział w zawodach. A co? Musimy trochę zbierać kasy, no niestety. No proszę bardzo, Hanka dostojnym, znaczy mgiełka dostojnym krokiem, a Hanka na niej yy, przyjechały tutaj do tego ośrodka jeździeckiego i będziemy brać udział w konkursie. Możemy się już, mam nadzieję, starać tutaj Tutaj ta wytrzymałość. No dobra, no nie za bardzo ta wytrzymałość teraz tutaj nas trzyma, więc może weźmiemy dzisiaj beczkowe manewry. Tylko stówkę możemy niestety yy, pozyskać, no ale od czegoś trzeba zacząć, więc dobra, idziemy na beczkowe manewry. No i dzisiaj troszeczkę popracujemy z mgiełką jeszcze nad tym, co jej tam brakuje, żeby mogła startować w konkursach. No i to dziwne, że ona właśnie tak idzie bez siodła. No dobra, nie będę się czepiać. To czekamy, kochani, czekamy. Wiecie, czego mi tu brakuje? Żeby tu nam się takie komunikaty pojawiały, bo chyba w trójeczce właśnie też to z Królicza Nora, ale pojawiają nam się takie komunikaty, co tam się dzieje w środku. No to by było miłe, jakbyśmy mogli sobie przynajmniej troszeczkę, tak wiecie, takie atmosfery złapać, nie? Tym bardziej, że ja na przykład nie bywam nigdy na, nie byłam nigdy na takich konkursach. No oczywiście znam je z telewizji. No ale fajnie by było poczuć taki klimacik. Ale jest, jest zwycięstwo. Mamy srebrny medal. Dlaczego zwycięstwo i srebrny medal? O co chodzi? E, beczkowe manewry początkujące. Dobra robota. Wasza, wasza wspólna ciężka praca nagrodziła was drugim miejscem. No to nie zwycięstwo, tylko drugie miejsce. Eee. No dobra. A kiedy możemy brać w kolejnym konkursie od razu? Tak. Uuu. Tutaj potrzebujemy dziewiątego, tu siódmego. Średnio zaawansowany. No ale pewnie musimy trochę odpocząć, tak? Ba- brak koni na parceli. <laughs> Okej, są już dziewczyny. Zaraz zobaczymy. Czy będziemy mogły wziąć od razu? Nie. Dobra. Damy jej trochę forów i pójdziemy sobie poćwiczyć. Co nam brakuje? Bo ja to zawsze, wiecie, ja mam z tym taki kłopot właśnie dlatego, że nie jestem obeznana w tych wszystkich sprawach związanych z jeździectwem. Brakują nam skoki. Okej. Więc może wyślemy naszą kochaną mgiełkę na czwarty poziom skakania. Idź, kochana, idź poćwiczyć sobie. A my wracamy tymczasem do domu, kochani, i bierzemy się za pisanie książek. Nie ma co.
Kto miał nie wydawać pieniędzy? A kto kupił biurko Hance? <laughs> O, wróciła nasza mgiełka. <laughs> Ja. To cała ja. No nie, nie mogłam się oprzeć, bo chciałam jej właśnie już zaczynać y, przygotowywać ten gabinecik do pisania. On jest taki słodki, ten pokoik. No i tak, tak marzyłam właśnie, kiedy będę mogła postawić tam biurko. No i postawiłam. Okej. Dobrze, kochani, ja za chwileczkę wymyślę jakąś, jakiś tytuł. Zajmę się teraz Hanią i połączę się z wami po tym, jak ona już napisze tą ważną, sensacyjną powieść. Może to będzie bestseller? Tajemnica Rancza Karola. Z dużej litery piszemy tytuł, Pani Maju. Czy to możliwe, że było tam cmentarzysko? Hmm, to jest książka sensacyjna. Dobra, zostawmy już naszą Hankę, niech sobie pisze dziążka. Oczywiście, że musiało się tak stać. No przecież nie mogło być inaczej, no nie? I teraz ja jestem bardzo ciekawa, czy jak ja ci to kliknę, czy ty... No patrzcie, no nie, dobra, już teraz zaczęła dalej pisać. Okej, bo już się bałam, ale znowu pięćset simelonów, a ciekawe ile nam się uda zarobić na tym. Mm, co za osiągnięcie? Hania napisała książkę, okej. No tak, wydamy ją oczywiście od razu. Chodź, Haniu, wydajmy od razu twoją książkę, bo będziemy wtedy tantiemy zbierać. No i nasza Hania, kochani, jest już bardzo głodna, więc ja ją teraz nakarmię. Zajmę się nią i naszymi tutaj zwierzątkami. Zjemy może jakąś sałatkę ogrodową zrobimy. A mamy owoce, dobra, to dla rodziny, kochanie, chodź. No i zobacz, i teraz ten, stoi, ten stojak jak kupię na mm, wina, no to już będziemy bez kasy praktycznie. Słuchajcie, tak sobie zaglądam do wyposażenia naszej Hani. No i patrzcie, oprócz tego, że ma jakieś tam, <laughs> zobaczcie, kiepskiej jakości albo normalnej dzieła. <laughs> Ja nie wiem, kiedy ona to namalowała. Chyba jeszcze jak była mała, albo była w liceum. Tak, chyba właśnie wtedy. No to ta jeszcze możemy potem sprzedać. To zobaczcie, te trofeum, o, te same trofea można sprzedać też. No fajnie by było je oczywiście wszystkie zbierać, nie? To by było super. No ale jakby co, w razie czego, no to zawsze możemy sobie oczywiście je sprzedać i mamy kaskę. Tu są chyba, mm, tu są chyba jeszcze zdjęcia, słuchajcie, z, ze ślubu Marty. Do Marty by trzeba było też zaglądnąć, słuchajcie, albo za, ją tutaj zaprosić. Tutaj są zdjęcia Też z Martą. Kurczę, no fajnie by było to. Tutaj jest z Leo zdjęcie. Dobra, na razie tak to wszystko zostawimy, bo jeszcze czeka na tutaj jedno wielkie przemeblowanie. Ale zobacz, nawet nie wiedziałam, że mamy tutaj... O, jaki słodki ten dywan. On jest, on jest z dziurami. Dlaczego on jest z dziurami? Kiepska. Dywan dziergany ściegiem warkoczowym. Nie no, sprzedamy go. Po co nam dziurawy dywan? O ja. Dobra, chodź kochanie, chodź, zrób sobie sałatkę, zjesz i kładę cię spać. A my się widzimy w kolejnym simowym dniu. Witajcie w kolejnym simowym dniu. Nasza Hania będzie brała udział w konkursie kolejnym. Może teraz będzie to średnio zaawansowany albo ten westernowy. Zaraz zobaczymy. Tak, tutaj mamy duże szanse, słuchajcie, na to, żeby wygrać, więc idźcie dziewczyny na ten średnio zaawansowany westernowy. No i tak dzisiaj chciałam zrobić jakąś fajną... Aha, ona chyba teraz została tantiemy. Zobaczcie, tysiąc, ponad tysiąc trzysta, bo miałyśmy więcej, tysiąc czterysta chyba pięćdziesiąt, jakby tak zliczyć te wszystkie książki, więc super, super. Bo już właśnie nie miałam kasy, dlatego że musiałam kupić płytę do gotowania, a teraz będę mogła sobie pozwolić na to, żeby alarm <laughs> przeciwogniowy tam zainstalować, więc zaraz to zrobię, jak tylko wrócimy, bo chciałam coś ugotować i zaprosić gości do nas na taką parapetówę. No zobaczymy, tak zwykłe po prostu przyjęcie domowe, bez jakichś tam ochów i achów, bo na to jeszcze przyjdzie czas, moi kochani. No i tak bym chciała właśnie, żeby nasi przyjaciele zobaczyli, jak teraz mieszkamy, więc na pewno zaprosimy Martę z mężem, na pewno zaprosimy Karola, na pewno zaprosimy Kiję, no i naszą ciotkę też wypadałoby zaprosić, bo dzięki niej w ogóle to całe szaleństwo się zaczęło. A my tutaj czekamy na wyniki naszego konkursu. Miejmy nadzieję, że nasza Hanka wygra. Tak, tak, mamy złoty medal! Jej! Brawo, więc trzeba koniecznie przytulić, kochani, naszą mgiełkę. Jak ty się masz, aniołku? No, głód tak nie za bardzo, ale my już tak nie za bardzo mamy też chyba ją czym Wymasuję jeszcze szyję, żeby ją tak troszeczkę zrelaksować. Tak, i wracamy, kochani, do domu. Może jeszcze przed imprezą uda nam się coś napisać. Coś ty jej tam opowiedziała o pająkach, kobito. Dzwoni do nas Marta, ale kochana, nie, nie, żadnego zlotu zapaleńców. Wracamy do domu. Słuchajcie, nie możemy zapominać o naszej maleńkiej Belli, która co prawda ma poziom bardzo wysoki, jest bardzo szczęśliwa, ale no tak, to jest nasza malinka, my się musimy nią zajmować. I chciałabym w kolejnym odcinku jeszcze kupić małą kózkę. To byłoby słodkie. O, super, naprawdę super. A my już będziemy, kochani, szli do pisania kolejnej książki. Jak ty się czujesz, moja kochana? Wspaniale. Wsp- Dobra, to wyślemy ją jeszcze tutaj do zabawy. I jak się troszeczkę wybawi, to wyślemy ją jeszcze na trening, bo dzisiaj chyba już nie damy rady drugi raz na zawody pójść, bo chciałam sprawdzić, czy w ogóle tak się da, żeby dwa razy w ciągu jednego dnia zawody się odbyły, no ale dobra, wszystko mamy wspaniale, więc możemy naszą mgiełkę wysłać na trening i chyba to będzie ten trening poziom skakania. Dobra, już co prawda możemy robić zaawansowane skoki tutaj, ale my sobie w międzyczasie tak wykorzystamy ten czas, że będziemy sobie pisać, więc tym razem napiszemy sobie książkę. Hmm, może tym razem to będzie znowu scenariusz? Jaki film chcielibyście zobaczyć z Hanką w roli głównej? Będzie to serial Kochane Kłopoty Gilmore Girls, oczywiście mój kochany serial Kochane Kłopoty Hani. Więc go, pisz! No i kochani, klapa, klapa na całości. dwudziesta pierwsza czterdzieści, żadnej imprezy nie udało nam się zrobić, bo zanim Hania napisała książkę, zanim ją wydała, zanim zrobiła jedzenie, bo była już strasznie głodna, i zanim zajęła się swoimi zwierzątkami, które też wy-, wy-, wymagały opieki, zrobiła się już dwudziesta druga, no i nie damy rady dzisiaj zrobić żadnej imprezki, więc będziemy musieli to przełożyć na kolejny odcinek, do którego już Was teraz serdecznie zapraszam. Tak czasami w życiu bywa, że jak sobie coś wymyślimy, to nie zawsze nam się uda zrealizować, ale to, kochani, wszystko w kolejnym odcinku nadrobimy. Obiecuję Wam. Już teraz zapraszam do kolejnego odcinka. No i wit- witam. Kurczę, co ze mną jest nie tak? Żegnam się z Wami, kochani. Zobaczę tylko, czy tu jest wszystko ok.
Tak, wszystko jest zabrane, a tu jeszcze byś mogła, moja droga, schować do wyposażenia. Aha, bo my nie mamy tego kosza zewnętrznego, więc zaraz sobie kosz taki kupimy, mamy za co. I tak właśnie zawsze się martwię, a bo jeszcze trzeba to zrobić, jeszcze tamto. Nie trzeba, bo kochani, yy, jakoś ta kasa nam przychodzi, a to z tantiem, a to coś tam sprzedamy z wyposażenia, a to nasza kochana mgiełka nam pomoże, więc przytulimy ją teraz, jeszcze poprosimy, żeby poszła sobie zjeść. No i tak, będziemy się widzieć w kolejnym simowym odcinku, do którego Was już dzisiaj zapraszam. Sul, sul, odrobina pieprzu i papa z naszego nowego, wymarzonego domku. Pa, kochani, buziaki!